Chciało być namalowanego, że chciałaś to zakryć.
Ej, my w studenckim mieszkaniu mieliśmy kutasy namalowane i później po nas trzeba było to zamalowywać. My tak z koleżankami raz imprezę, dawajcie i zaczęliśmy pisać kutasy na tej ścianie, nie?
Krzyżyk grali.
Ale to było mieszkanie mojego byłego, więc wiesz.
Agata z Piotrkiem przyjdą dopiero około 20.
No.
Tak?
No.
Nie wiem. A bo oni tam gotowali coś, nie?
Kurczaki i guacamole.
No, kurczaki w miodzie.
Źle powiedziałam?
Tak.
Właśnie nie umiem skojarzyć kto.
No brat od Pawła.
Aha.
Ej, bo my robimy test na introwertyków. Introwertyk wieczoru.
Ale ja już chyba wiem.
Dzisiaj
No.
To jest większym introwertykiem.
Cały tydzień siedzieć w tabeli, to uwierz mi, już nie wiem co to człowiek. Tabelki. Ostatnio tu muszę...
Pewnie wam wszystkim jest głupio zacząć. Zacznę ja.
Ten właściciel.
No,
A gdzie Magda w ogóle?
Czynszów, jak ten.
A jak...
Nie otrujesz się.
Powiem ci tak,
Poczekać, bo ja muszę
No widzisz, tak
jest, póki Michała nie ma, bo jak Michał przyjdzie.
Właśnie, najedzcie się, póki Gibona nie ma.
Proponuję trochę, bo jak nie będzie
Ja mam taką dużą miskę jedzenia dla
Ale wiecie co?
To takie osobne te miski dla Gibona wszyscy zrobili, nie?
Która je paprykę.
Ale też i najlepsze zdjęcie zrobiłaś
Ja wiem.
To dobrze, dobrze, dobrze. Nie, że odradzam, ja tak
Tomkowi jak tam się spina.
No, no właśnie fajne, no to ty chyba któryś tam cyknąłeś.
smakowała, to sorry i do chleb do tego koniecznie, bo
Albo całą.
Ale to fajnie wyszło.
Zjedzmy całą na złość.
No właśnie, <laughs> chodźcie zjemy całą, żeby dla Gibona nic nie...
Schowajmy i powiemy, że wszystko zjedzmy.
No, dawaj.
Później przychodzi, sam sobie szkodzi.
Ja miałem zrobić spaghetti.
Tu masz ser.
Ale by Gibon zrobił minę, o!
Ej, w ogóle weźmy, czego Gibon nie lubi jeść, to następnym razem zrobimy z tym składnikiem wszystko.
Co?
Ej, to ja też
Ja chcę spróbować, czy to w ogóle wyszło, nie?
To ja, aha. Albo ja paprykę mogę, ja mogę jeść.
Czekaliście na moment.
Proszę?
Ja paprykę mogę, więc mi nie musisz, bo tam no. Tylko trochę. Dawaj 5 łyżek, kuźwa, dla Gibona nic ma nie zostać. Nie no dobra, dziękuję. A Paweł, ty chcesz?
Albo przerzucimy to do innej miski.